Cześć, to mój drugi odcinek.
Dzisiaj zaczynamy serię Raft.
Dzisiaj będziemy nagrywać rafta. Ale coś mi laguje i nie mogę rzucić.
Ja normalnie rzucam.
Co jest? O, dobra, działa. Nie wiem, czy ktoś z was gra w rafta, ale mogę wam, no, pokazać, jak w to się gra.
Nie, no znowu się zlagowało.
Choć sam nie umiem za bardzo.
Nie no, umiemy. Przecież ostatnio zbudowaliśmy taki trochę domek.
Umiemy. Trochę domek, jak ty postawiłeś z jakieś 10 ścian.
No bo to był duży domek.
Duży. Dobra. Tam jest wyspa, zaraz będzie.
Dobra.
Ogólnie w tej grze chodzi o to, że jesteśmy na tratwie i cały świat został zalany. Dam, dam, dam. Ale dramatyczna scena. I gdzieś tu pływa rekin, który będzie zjadał naszą tratwę, a tam jest wyspa.
Tak.
Ale dobrze wytłumaczyłem.
No i celem jest znaleźć ludzi.
Rekin! Oj.
Nic na to nie poradzimy.
No, musimy mieć włócznie. A jaki jest cel na ten odcinek dzisiaj? Michał?
Ej, nie spychaj mnie. Chcę na ten odcinek
No?
może zrobić farmę i piecyk.
Nie, to tak na drugi odcinek już. Jak oglądałem, jak ktoś gra w Rafta, to dopiero na 7. odcinku mieli piecyk.
<laughs>
Kurde, nie zdążyłem podnieść. Dobra, to podniosłeś. Trzeba powiększyć tratwę. A jak to się robiło? A, młotek jest potrzebny. Liny. Dawno w to nie grałem.
No, my w to dam.
No my.
Kwiatki niepotrzebne są.
No nie mogę znów rzucić. Jak tym się rzuca? O, tak.
O, jest ananas.
Na nas? Ty, bo my odpływamy!
Już lecę.
Wracaj tu! Uważaj na rekina.
Widzę go. Zaraz mnie chyba zje. Ale co z tego? Nie, on totalnie w inną stronę płynie. A nie, i płynie w stronę tratwy.
Nie, nie mój młotek!
Pomóż mi. Au, ugryzł mnie.
Dobra.
Dobra.
Biorę beczkę.
Ale pamiętaj, że pod tabem jest crafting. Zawsze jak zaczynaliśmy rafta, a potem przełączaliśmy się na Minecrafta, to ja chciałem crafting włączyć pod tabem.
No wiem, pod tabem. No, ja też tak miałem.
O, tam jest ta tratwa. Ta fajna.
Dobra, potrzebne są jeszcze dwie deski i dwie liny. I zrobię prosty ruszt.
Nie, nie chciałem prosty ruszt.
<laughs>
Dobra, odbudowałem naszą tratwę, teraz zrobię ten. Może coś będziemy się tym bronić. 8 tego. Kurde, już nie mogę. Potrzebuję 8 desek do włóczni.
A ja potrzebuję jeszcze dwie, żeby ten ruszt. Tam są ruiny już.
Ja też właśnie. Ja potrzebuję też dwie. Ostatnio pod tamtym odcinkiem było dosyć dużo wyświetleń, bo kiedyś jak miałem kanał...
Jak na pierwszy film.
No, bo kiedyś jak miałem kanał, to miałem po 13 wyświetleń, a na tamtym 50.
Naprawdę? 50? A jesteś głodny?
No, już jest 50.
Jak się pod Q się wyrzuca?
No, chyba ta. Co to? Ananas, dzięki. Zjem, bo jestem głodny. Trochę na ciebie czekałem, bo ci mi wczytało.
No nie, przegapiłem tą skrzynkę. No wiem, wiem.
Dobra, mam już włócznie. To czekaj, trzeba zrobić to, żeby... Już 4 minuty w ogóle. Trzeba zrobić to, żeby... Żebyśmy nie byli głodni.
Ja zrobię piecyk, a ty zrób to do wody.
Okej, to ja robię prosty filtr. No w sumie brakuje mi prawie tylko 6 desek.
<laughs> Trochę dużo.
No, ale resztę mam. Znaczy nie mam, bo jeden.
Ej, gdzie to postawić?
Co?
Tu na środku?
Nie, znaczy...
Postawić?
Najpierw musimy powiększyć wyspę, żeby nam tego... Znaczy tratwę, żeby nam tego nie zeżarł, więc na razie nie postawiaj.
Dobra, mam tu w ekwipunku.
Powiększyj tak to dookoła.
Dobra, to muszę najpierw młotek zrobić. Brakuje mi dwóch desek i dwie liny.
Ok.
W ogóle plastik. Beczka. No kurde. Ale ten hak trochę krótko rzuca.
No, bo to ten początkowy. O, już złapałem liankę, znaczy liście. Jeszcze dwie deski. A nie, w sumie za więcej, bo jeszcze będziemy musieli powiększać tratwę.
No.
O nie, złapałem liścia i nie poczekałem na tego.
Dobra.
Jeszcze dwa liście i będę mieć młotek.
Ok.
O, deska zawsze się przyda.
Ty jeszcze młotku nie masz?
No.
Ej! Nie! Wyrzuciłem mój młotek do wody! Dobra, mam go.
<laughs> Na bombę!
Dobra, to ja już zacznę stawiać.
A niech ten Discord przeszkadza.
Jak?
No także ten, jak mam crafting, no to cały czas to widzę.
No to nic nie zasłania, zasłania tylko to do nurkowania, no to nawet tam nic nie mamy. Odblokowane. O nie, bo już jestem coraz bardziej głodny. Znaczy,
A plastik jest potrzebny do podłogi?
odwodniony. Ta. Dwa plastiku i dwa drewna do jednej podłogi.
Dobra, w sumie mogłem złapać. No, nie mogę tego złapać. No.
No właśnie, to jest najcięższe w tej grze, złapać rzecz.
Dobra, postawiłem dwie ściany.
Ok.
No, ale to jest niefajne, że te rzeczy w ogóle się bugują w ręce, jak się hakiem łapie.
No nie, mi się jeszcze ani razu nie zabukowały.
A mi już dwa razy.
Czyli co?
Ska.
Co? A, mogę to tak robić. Czyli, aha.
Czekaj.
Czyli, bo nie wiem, co powiedzieć. O nie, nie mam huka.
A ja jeszcze mam.
Już mam huka.
Dobra, jeszcze ja bym zrobił ten jeden klocek i postawimy to rusztowanie.
Rusztowanie? <laughs> Co to?
Znaczy, jakie rusztowanie? No te do jedzenia i picia.
No. <laughs> Jak mogło ci się to pomylić z rusztowaniem?
No, no nie wiem, jakoś rusztowanie mi się kojarzy z grillem.
<laughs> Rusztowanie z gry.
Znaczy, rusztowanie to taka jakby budowla. No.
To jeszcze tutaj pasek ten.
Gdzie postawiamy?
No tutaj ten pasek.
Jeszcze zbudować?
No.
Ja plastiku nie mam.
Właśnie też coraz mało jest tutaj tego plastiku.
Teraz mam mnóstwo desek, a plastiku nie mam, a przedtem było na odwrót.
Ej, bo ja zaraz będę ginął od wody. Od wody.
No to postaw to już.
Czekaj, ja będę zbierał, a ty powiększ. Gdzie to jest? Prosty filtr. 3 plastiki. Jeszcze mi brakuje i 3 deski. Dobra.
No ani jednego plastiku. O, już prawie umieram od wody. Postaw to.
Nie stać mnie.
No miałeś na to zbierać.
No ale wstawiałem bloki.
To teraz zbieraj tylko na to, a nie na bloki.
No wiem, przecież tak robię.
O nie.
Jednego plastika brakuje. Pamiętaj, że jeszcze kubek musisz sobie zrobić.
Ja mam kubek.
Okej. Okay. Stać mnie już to daję.
Tu masz plastik.
Tu. Dałem jedną deskę.
Ty nalewasz wody, czy ja?
Muszę zrobić... Ja nie mam kubka, ty to rób. 4 plastiki. Na kubek jeden. Nie. Mogę biegać przez to.
Teraz zbieram na
Dobra.
włócznia. Już mogę zrobić.
Ej, zrobisz mi też wodę? Ja zaraz zginę.
Wodę.
Ty już wypiłeś?
Jeszcze się nie ugotowało.
No.
Ale już umieram. Dobra, pierwsza będzie dla ciebie.
Nie. Dla ciebie.
Dobra, to ja już piję. Dobra, jest.
Dobra, mam już kubek, mam już kubek.
Ja ci nalałem.
Czyli który to guzik RMB? Bo zapomniałem. To jest chyba prawy.
Na prawy przycisk myszy.
Ta, dobra, prawy. Szybciej. O nie, nie ma drewna.
Mam buraka.
Drewna nie ma.
O kurde, ale mam mało. Zaraz się wywrócę, tak się chwieje.
Dobra, jak jedna deska mi się...
Dobra. Jest, dobra. A, teraz jestem głodny.
A, bo ty masz ananasa. Masz ananasa przecież.
A już zjadłem go wcześniej.
Aha. O, mam drugiego buraka.
Dobra, to był go... A nie, ja mam ziemniaka. O i teraz...
Ale mi to...
Czekaj, róbmy cały czas wodę. Trzeba zrobić powiększenie. Kto je pierwszy?
Zaraz zemdleję.
Ty? Bo mi jeszcze mam nawet dużo.
Ja jem. Co się stało?
Co się stało?
No jakiś taki dźwięk dziwny słyszałem.
Ja słyszę tylko morze.
Słyszałem jakby tratwa się łamała. Taki dźwięk.
Ja tego nie słyszałem. To może być to mój?
Aha.
Ja ci później ugotuję jednego tego.
Gotujesz na piecu?
Tak. Szybciej mi się robi. Kurde, ale tu...
Dobra. Jak na start mam trochę...
O, tam jest wyspa, pominęliśmy ją.
Ej, co się stało?
Co się stało?
Jakoś cofnęło.
No nie masz lagi trochę.
Pewnie tak. Ej, bo ja muszę już chyba na nowy hak zbierać.
No ja już wymieniałem. Tak.
Jeden plastik to na luzie. Zbierz.
O, dobra, jest burak. O nie, ale on mało daje.
A co ty myślałeś?
Że da mi cały pasek.
Że Raft to jest gra o bogactwie?
No, jak się wystakujesz, to jest tak łatwo. Ale na razie jest trudno. Bo nie gramy na łatwym, gramy na normalnym.
Ja mam... O nie.
Na normalnym traci się chyba połowę itemów, czy jak?
No?
A, okej.
A dostałem plan jakiś.
Co?
Masz.
Dobra, co?
Płyniemy chyba prosto na wyspę.
Robimy stół badawczy? 14 desek.
Już?
Nie, czekaj, co się teraz robiło w tej grze? Jak się przechodziło tą grę?
Ziemniak.
Zapomniałem. W tej gry. A, tak się. A, już wiem, jak się przechodzi.
<laughs>
Trzeba odnaleźć ludność.
A ja w ogóle też zapomniałem.
No. Kurwa, głodny jest. O, czekaj, bo się zaraz wybluczę. O, rekin płyna! Zostaw tam mnie. Oj, oj, oj.
Ugryzł mnie chyba. Ej, wodę potrzebuję.
Trzeba odbudować tratwę.
Może ta być moja?
Co? Ta, co to pij.
Ta woda może być moja?
Ja mam jeszcze dużo wody. Ale za to mam słabo z głodem.
Dobra, woda jest git. Ziemniak ci się upiekł.
Ej, bo płyniemy prosto na wyspę.
Mówiłem to przedtem.
A.
Bierz tego ziemniaka. Teraz będzie mój buraczek.
Dobra, już nie jestem głodny.
Ja mam tak 1/4 głodu.
Okej. Dobra.
Ej, na 10 lajków nagrywamy pik.
Nie, tylko nie to. Ile będzie montowania. <laughs> Na pierwszym filmie nic nie zmontowałem.
Ile będzie wycinania chyba.
No. Na 10 lajków pik. O, zahamowaliśmy.
Chodź na wyspę szybko.
Idę. Tratwa nam odpływa? Gdzie nasza tratwa?
Chyba nie. Arbuz. Drugi.
Kurde, bo nie mogę drzew ścinać. Jest tu może coś do jedzenia?
Skrzynka. Metal.
O, ananasy.
Ej, bo ta tratwa idealnie się zablokowała.
O, to jak my stamtąd wyjedziemy?
Będziemy żyć na tej wyspie, dopóki nie zdobędziemy żagla.
No, chyba ta.
Ale to, co sprawdza, w którą stronę wieje, jest takie dla mnie trochę nieprzydatne, bo sam mogę to sprawdzić.
Albo nie, czekaj, czekaj, mam pomysł na lajki. Jeżeli będzie 5 lajków, to nagrywamy my drugi odcinek z Rafta. A jeżeli będzie 10, to z Pika.
Chyba że wolicie rafta od pika. Albo nawet nie wiecie. Olek, łap arbuza.
Gdzie arbuz?
Tutaj.
O, arbuz. Jak się robi żagiel?
Nie wiem.
O, żagiel. Ile?
<laughs> Trochę tu zostaniemy.
No. Ja bym nie powiedział trochę.
Ten burak jest mój?
Burak? Chyba ta.
No.
Ja nie mam buraków.
No wiem, bo ja go usmażyłem, ale dzielimy się jedzeniem.
Dobra, kamienna to co? Oj. Dobra, płynę pod wodę, zebrać jakieś ide. No nie, dziabnął mnie. Po co to zbieram? Ja mam dużo itemów na to.
Ej, ja już mały skrawek ziemi chyba będę robił.
Co ja potrzebuję, tak? Już no rób, rób.
A mówiłeś, że na drugi odcinek to.
No ale to farma, no to nie jest farma, tylko mały skrawek ziemi, no to jest takie małe.
<laughs> No wiem. Potrzebuję liny.
Farma to jest taka farma, farma. Taka z drzewami. Płynie na mnie baby shark. Dobra.
Ej, zabijamy go w ogóle?
Nie damy rady. Znaczy, może damy radę, ale...
On już jest obity trochę. Ja mam full HP już.
Dobra, 3 razy go hitłem.
Atakuję cię. No co jest?
Gdzie baby shark? Gdzie on jest?
Tutaj? No co jest? Ja go nie mogę atakować.
O, tu jest. Uważaj na niego. Gdzie? Co? Tam jesteś?
No ja go dźgam, a on nie dostaje.
No bo musisz go dźgnąć akurat kiedy od razu jak otworzy to gębę.
Tylko ja. No i tak robię.
No to za wolno.
Dobra, skrawek ziemi.
Ej, masz może 4 deski?
Gdzie to?
Gin!
Mam 10. Łap, łap, łap. Raz. Dwa.
Nie!
No ej, on to porwał.
Ja to wziąłem.
A, ale wziąłeś wszystkie, czyli 10.
Już ci oddaję.
Ale ładnie to wygląda.
Trzymaj. Tutaj.
Idę po drewno.
No nie, przez przypadek wypiłem słoną wodę.
O właśnie, bo jestem głodny. Dobra, mam kokosa jednego.
No ja też nie.
A, dobra, no w sumie mogę zjeść arbuza.
Ale, a skrawek ziemi się podlewa czystą wodą?
Ta, czystą.
Słodką?
Czystą, słodką, no.
Ja tu nam zniszczył, to odbuduję.
Potrzebne mi jest 5 drewna i 5 liściów palmowych.
Liściów.
I jeszcze złom, ale jesteśmy na wyspie, to no, będzie łatwo.
Siekiera, dwie deski i dwie liny. Dobra, dwie deski.
Jest tu jeszcze drzewo jakieś? Jest. Dobra. Jakiś liść palmowy może? Jednego mi brakuje. Masz jeden liść palmowy?
Liść mam. Chodź na tratwę.
No, no to daj jeden.
Ale jak już ci rzucam.
Dzięki. To ja ten, idę wykopać jeden złom i już stworzę żagiel.
Potrzebujesz pić?
Dobra.
Ej, jestem już głodny.
Sobie coś tam zjedz. Mam żagiel.
Nie mam co jeść.
Bo kucharek 6.
Masz coś do upieczenia?
Nie.
Może gdzieś tutaj, bo tutaj nie sprawdzałem chyba.
Czyli ja to muszę postawić gdzieś na środku, żeby było tutaj tak. Niech będzie tu. O kurde.
Ale jak zabijesz rekina i dasz mi troszkę z niego jedzenia.
A właśnie włócznia mi się kończy. A nie mam broni. Dobra, dawaj na tratwę, odpływamy stąd.
Dobra, ale ja sprintować nie mogę już. Jestem strasznie powolny.
Ej, mi się wszystko kończy.
Widzisz mnie? Widzisz tu na dole? Idę. Szybciej się nie da.
To trzeba beczki powyławiać i coś usmażyć. Ja już otwieram żagiel.
No. Albo weźmiesz moją włócznię. Masz. Od staruszka dostaniesz włócznię.
Nie chcę, nie chcę. Nie, daj, wyłowimy z beczek.
Okej, na pewno damy radę, jak już umieram prawie.
Nie, bo już zahaczyłem. Nie chcę, żeby nam się to obracało. Kurde, obróciło się.
Idziemy zupełnie w inną stronę niż wieje.
No wiem, chcę właśnie wykierować to.
Patrz na falę. No nie, ja zaraz umrę. Ej, łóżko by się przydało.
No na razie nas na to nie stać. Jak nie mamy jedzenia, to na takie coś to nas na pewno nie stać.
Są ozdoby. Nie wiem, co to, nie wiem, nie wiem. Łóżko. Liście, deski, plastik i gwóźdź. Z czego się gwoździe robi?
Chyba się znajdywało gdzieś.
Gwóźdź. Raz, dwa. Nie, da się robić z odpadków.
A, ze złomu.
Dobra. Ja mam 7 gwoździ, bo zrobiłem przed chwilą.
Tam jest ta beczka, może będzie coś.
I ja mam już minimalnie.
Nakierowywuję na nią.
My na tej wyspie byliśmy? Nie, proszę.
Nie dosięgnąłem.
Chociaż surowe muszę zjeść.
To będziesz chciał surowe, czy żeby się najpierw upiecz i później.
Surowe, bo nie zdążę upiec. Wpadłem do...
Też jestem głodny. Też jestem głodny.
Nie, ja już umieram. Chyba. Miga mi. Znaczy,
I też bardzo miły.
się oczy zamykają. Coraz mocniej.
To zaraz się zamkną na zawsze.
Oby nie było.
Która jest godzina tak w ogóle?
Brakuje mi 2 plastiki i 7 liści, żeby zrobić łóżko.
Dobra. Gdzie ta beczka? Przepłynęliśmy ją już? Nie, jest tu dosłownie. Jest żarcie?
Co?
Nie ma żarcia jak na złość.
Nie, zaraz wracam.
Okej.
Ej, muszę już kończyć.
To co? To kończymy nagrywać?
No nie wiem, albo ty dalej będziesz nagrywać i utniesz to, jak teraz mówimy.
Dobra, no to... No to giniemy, no i w następnym odcinku będzie kontynuacja.
Pa.
Ba, pa, pa!